Tato, widziałam zombie. Odwróciłem się od czajnika. W drzwiach stała Zosia, rozczochrana, zziajana, z wielkimi niebieskimi oczami. Była sobota, 7 rano, zdecydowanie za wcześnie na takie rewelacje. Kochanie, ile razy rozmawialiśmy o tym, że zombie nie istnieją? To przez The Walking Dead. Westchnąłem, nalewając wodę do kubka. Marta mówiła, że nie powinniśmy pozwalać jej podglądać serial, ale Zosia była dziwnie dojrzała jak na swoje 7 lat. Zadawała pytania o przetrwanie, o to, dlaczego ludzie walczą ze sobą zamiast pomagać. Czasem jej spostrzeżenia zaskakiwały nawet mnie. Nie w telewizji, tato. Widziałam go u pana Kowalskiego. Wczoraj wieczorem, jak szukałam mruczka. Zamarłem. Kowalski był naszym sąsiadem od 10 lat, emerytowany nauczyciel chemii, samotny od śmierci żony. Dziwak, zawsze zaciągał rolety, rzadko wychodził, zamówienia spożywcze przynosiła mu kurierka, ale nigdy nie sprawiał problemów. Jak wyglądał ten zombie? Spytałem, siadając przy stole. Zosia przygryzała wargę, zastanawiając się. Był chudy, bardzo chudy, tato. Miał brudne, podarte ubranie, jak te szmaty w serialu, włosy długie, spląkane, jakby nikt ich nie mył od miesięcy, i patrzył na mnie przez okienko w piwnicy, tam gdzie pan Kowalski ma te kratki. Poczułem nieprzyjemne mrowienie na karku. Tato, on wyglądał jak dziecko, może trochę starsze ode mnie, ale chude jak szkielet. Zosiu, może to był cień albo manekin. Pan Kowalski kiedyś uczył w szkole, może ma jakieś pomoce naukowe. Nie, tato. On się ruszał. Podszedł do okienka i położył ręce na szybie. Miał brudne paznokcie i takie smutne oczy. Uspokajałem ją, tłumaczyłem o grze światła i cieni, o wyobraźni, ale kiedy poszła się bawić, sam wyjrzałem przez okno kuchenne. Dom Kowalskiego wyglądał jak zawsze. Zaniedbany ogród, wysokie chwasty, stare jabłonie. Okienka piwnicy były zakratowane i brudne. Nic niezwykłego. Przez następne dni obserwowałem sąsiada dyskretnie. Wychodził rzadko tylko do skrzynki po listy. Zawsze w tym samym znoszonym swetrze z opuszczoną głową. Gdy nasze spojrzenia się spotkały, szybko odwracał wzrok. Tydzień później Zosia przybiegła znów, tym razem podczas obiadu. Tato, mamo, widziałam go bliżej płotu. Był w ogrodzie pana Kowalskiego. Marta spojrzała na mnie znacząco. Wiedziałem, co myśli, że pozwalamy córce oglądać za dużo horrorów. O której to było? Spytałem. Przed chwilą bawiłam się z Lenką na podwórku i zobaczyłyśmy go. Czołgał się po trawie jak w serialu i ruszał ustami. Lenka się przestraszyła i uciekła, ale ja się przyjrzałem. Tato, on chyba mówił, pomóż mi. Marta zbladła.
Może powinniśmy porozmawiać z panem Kowalskim. Nie, powiedziałem szybko. Coś mi mówiło, że bezpośrednia konfrontacja to zły pomysł. Zobaczmy najpierw, co się dzieje. Tej nocy nie mogłem spać. Około 2:00 wstałem i poszedłem na strych. Z małego okienka miałem dobry widok na ogród Kowalskiego. Czekałem godzinę, drugą. Już miałem wracać, gdy około 3:00 nad ranem zobaczyłem ruch. Drzwi od piwnicy otworzyły się powoli. Wyszła z nich mała postać, chwiejna, zgarbiona. To nie był dorosły, to nie był kot czy pies, to było dziecko. Chude, w odartych ubraniach, poruszające się dziwnie, jakby każdy krok sprawiał ból. Dziecko zrobiło kilka kroków, upadło na kolana. Próbowało wstać, znowu upadło. Czołgało się po trawie w stronę jabłoni. Sięgnęło po spadłe jabłko, przyłożyło do ust. Po chwili z domu wyszedł Kowalski. Podbiegł szybko, złapał dziecko za ramię, pociągnął z powrotem do piwnicy. Serce waliło mi jak młot. Zbiegłem na dół, włączyłem laptopa. Wpisałem w wyszukiwarkę. Zaginione dzieci Polska. Przewijałem zdjęcie po zdjęciu. I tego zobaczyłem. Kacper Nowak, 11 lat, zaginiony 3 lata temu w Warszawie podczas wycieczki szkolnej. Na zdjęciu uśmiechnięty blondyn z piegami. Teraz po 3 latach miałby 14 lat. Opis się zgadzał. Rano zadzwoniłem do Marty do pracy. Zabierz Zosię po szkole do swojej mamy, na kilka dni. Co się dzieje? Zaufaj mi, to ważne. Następnie poszedłem do policji. Sierżant Nowak, ironiczne nazwisko, wysłuchał mnie z kamienną twarzą. Wie pan, ile mamy zgłoszeń o rzekomych porwaniach? Westchnął. Ale skoro pan nalega, zrobimy kontrolę. Kontrola odbyła się tego samego popołudnia. Widziałem przez okno, jak policjanci rozmawiają z Kowalskim. Ten gestykulował, pokazywał dokumenty. Po 20 minutach wyszli. Piwnica pusta, powiedział mi serżant przez telefon. Tylko stare meble i przetwory. Pan Kowalski twierdzi, że ma stwardnienie rozsiane, stąd dziwne zachowanie. Pokazał zaświadczenie lekarskie. Ale ja widziałem... Proszę pana, jeśli zobaczy pan coś konkretnego, proszę dzwonić. Na razie nie mamy podstaw. Wróciłem do domu wściekły i bezsilny. Może rzeczywiście zwariowałem. Może to była halucynacja. Ale tej nocy znowu czuwałem. I znowu go zobaczyłem. Tym razem chłopiec był jeszcze słabszy i ledwo wyczołgał się z piwnicy. Po kilku krokach upadł na ziemię i nie mógł wstać. Leżał na trawie, a jego ciało drgało. Nie czekałem. Zadzwoniłem pod 112. Dziecko umiera w ogrodzie sąsiada, ulica Kwiatowa 15. Proszę przyjechać natychmiast. Wybiegłem z domu, przeskoczyłem przez płot. Kowalski już był w ogrodzie, pochylał się nad chłopcem. Odsuń się od niego, krzyknąłem. Spojrzał na mnie z czystą nienawiścią. To nie twoja sprawa. Już jest. Słychać było syreny. Kowalski próbował zaciągnąć chłopca do domu, ale był za słaby. Stanąłem między nimi. Nie rozumiesz, szeptał. On jest mój. Uratowałem go. Był sam na ulicy. Jak jego rodzice.
Karetka i policja przyjechały jednocześnie. Kowalski cofnął się, udając zaskoczonego. O co chodzi? Spałem. I teraz usłyszeliśmy cichy głos zza krzaków obok piwnicy. Pomóżcie! Jestem tu! Ratownicy rzucili się w stronę dźwięku. Za stertą starych desek i gałęzi odkryli zamaskowane wejście, wąską jamę wykopaną w ziemi, przykrytą kratką, a w niej chłopca, wychudzonego do granic możliwości, ledwo przytomnego, ale żywego. Kowalskiego zakuto w kajdanki. Początkowo milczał, ale gdy zobaczył, że ratownicy wynoszą chłopca na noszach, coś w nim pękło. Dbałem o niego, dawałem mu jeść, nie zostawiłem go na ulicy jak jego rodzice. Był mój. Później podczas przesłuchania wyznał wszystko. Porwał Kacpera podczas wycieczki szkolnej. Przez 3 lata więził go w specjalnie wykopanej jamie pod piwnicą. Wypuszczał tylko nocami na krótkie spacery po ogrodzie, pilnując, by nikt nie widział. Ale nie wiedział, że obserwuje go 7-letnia dziewczynka z sąsiedztwa, która myślała, że widzi zombie. Kacper przeżył miesiące rehabilitacji, terapii, powrotu do normalności. Jego rodzice przyjechali z Warszawy. Matka płakała, gdy dziękowała Zosi. Gazety pisały: siedmiolatka uratowała porwanego chłopca. Myślała, że to zombie z serialu. Kowalskiemu dostano dożywote. Podczas procesu wyszło na jaw, że był podejrzewany o podobne przestępstwo 20 lat wcześniej, ale z braku dowodów sprawę umorzono. Kilka tygodni później siedziałem z Zosią w ogrodzie. Nowi sąsiedzi, młode małżeństwo z dziećmi wprowadzili się do domu Kowalskiego. Tato, powiedziała Zosia cicho, to nie było zombie, prawda? Nie, skarbie, to był chłopiec, który bardzo potrzebował pomocy. Ale dlaczego pan Kowalski mu to zrobił? Jak tłumaczyć siedmiolatce, że istnieją ludzie, którzy ranią innych, że zło może mieszkać za ścianą? Niektórzy dorośli są chorzy, Zosiu. Nie na ciele, ale w środku. I przez to krzywdzą innych. To dobrze, że mu pomogliśmy, prawda? Tak, kochanie, bardzo dobrze. Uratowałaś mu życie. Przytuliła się do mnie. Tato, już nie chcę oglądać zombie. Od tamtej pory nie włączyliśmy The Walking Dead, bo Zosia zrozumiała coś, czego niektórzy dorośli nie pojmują przez całe życie. Najstraszniejsze potwory nie mają szarych twarzy i nie chodzą powoli. Wyglądają jak zwykli ludzie. Mieszkają obok nas. I czasem tylko dziecięca wyobraźnia może dostrzec prawdę, którą dorośli racjonalizują. A ja? Nauczyłem się słuchać mojej córki, bo czasem to, co wydaje się fantazją, jest przerażająco realne.